The key message to Donald Trump is Germany is back on track. Germany will fulfill the obligations in terms of defense, and Germany is willing to strengthen their own competitiveness.
Friedrich Merz nie tylko wygrał wybory, ale rozpoczął ofensywę, która może na nowo ukształtować geopolityczne fundamenty Unii Europejskiej. Podczas głośnego spotkania z Donaldem Trumpem, który znów rozdaje karty po drugiej stronie Atlantyku, Merz nie tylko zademonstrował siłę, ale wręcz wręczył byłemu prezydentowi U S A zaskakujący, symboliczny prezent, o którym więcej opowiem w rozwinięciu. Gest był wyraźny. Niemcy nie będą biernym uczestnikiem amerykańskich decyzji.
Cieszę się, że mogę się z nim spotkać, ponieważ miałem do czynienia z kanclerzem i jest on bardzo, bardzo dobrym człowiekiem. Powiedziałbym, że jest trudny. Czy mogę powiedzieć, że to pozytywna cecha? Nie chciałbyś, żebym powiedział, że jesteś łatwy, prawda? Jest bardzo dobrym przedstawicielem Niemiec. Myślę, że wszyscy chcemy po prostu mieć dobre relacje.
Nowy niemiecki kanclerz stawia sprawę jasno. Europa musi stać się bardziej niezależna od Stanów Zjednoczonych. To radykalna zmiana narracji dla polityka, który przez lata uchodził za atlantystę. W obliczu coraz bardziej nieprzewidywalnej polityki U S A wobec Ukrainy i NATO, Merz mówi wprost. Berlin nie może już ufać, że Waszyngton będzie bronił Europy.
Und für mich wird Priorität haben, so schnell wie möglich Europa so zu stärken, dass wir Schritt für Schritt auch wirklich Unabhängigkeit äh, erreichen äh, von den U S A.
Moim absolutnym priorytetem będzie jak najszybsze wzmocnienie Europy, abyśmy krok po kroku mogli naprawdę osiągnąć niezależność od U S A. Nigdy nie sądziłem, że będę musiał powiedzieć coś takiego w programie telewizyjnym.
Ich hätte nicht geglaubt, dass ich so etwas mal in einer Fernsehsendung äh, sagen muss.
Ale po wypowiedziach Donalda Trumpa w zeszłym tygodniu widać wyraźnie, że Amerykanom, przynajmniej tej części Amerykanów, tej administracji, los Europy jest w dużej mierze obojętny.
Aber spätestens nach den Äußerungen aus der letzten Woche von Donald Trump ist klar, dass den Amerikanern, jedenfalls diesem Teil der Amerikaner, dieser Regierung, das Schicksal Europas weitgehend gleichgültig äh, ist.
To nie tylko słowa. Za kulisami mówi się o przygotowaniach do reformy niemieckiego hamulca zadłużenia, większych nakładach na obronność i próbach zbudowania nowej osi Berlin-Paryż-Warszawa. Czy zatem Merz poprowadzi Unię ku większej suwerenności, czy tylko umocni pozycję Niemiec jako faktycznego lidera kontynentu? Jedno jest pewne. Epoka geopolitycznej uległości dobiegła końca i nadchodzą zmiany w Niemczech i całej Unii. Dlatego zapraszam Was na dzisiejszy materiał. Partnerem kanału jest X T B. Od niedawna X T B umożliwiło inwestorom inwestować z myślą o przyszłości w ramach rachunku I K E. Więcej na ten temat dowiecie się w opisie filmu. Na naszej stronie tuncia kropka p l znajdziesz prawdziwe chwile przyjemności zamknięte w słoiczkach i pudełkach. Aromatyczne herbaty, miód świętokrzyski prosto z pasieki i kremy orzechowe robione z sercem pod naszą marką Orzech. To wszystko znajdziesz także w gotowych zestawach, elegancko zapakowanych, dopracowanych w każdym szczególe, idealnych na prezent albo po prostu, żeby sprawić sobie odrobinę przyjemności. Także zajrzyj po nasze najlepsze produkty i wybierz coś dla siebie.
W ciągu ostatnich dziesięciu lat U S A niemal zdublowały liczbę nowo zakładanych firm, podczas gdy w strefie euro wzrost ten wyniósł zaledwie dwadzieścia pięć procent. Amerykańska produktywność pracowników od dwa tysiące dziesiątego roku rosła dwukrotnie szybciej niż w Europie, a sześćdziesiąt procent globalnej kapitalizacji rynków akcji i ponad czterdzieści procent globalnego długu inwestycyjnego znajduje się dziś w rękach U S A.
Let me give you one number.
Podam jedną liczbę. Od dwa tysiące ósmego roku blisko trzydzieści procent tak zwanych jednorożców, czyli firm, których wycena przekroczy miliard euro, które rozpoczęły działalność w Unii Europejskiej, opuściło ją, a większość z nich wyjechała do Stanów Zjednoczonych. Tak więc trzydzieści procent naszych odnoszących największe sukcesy innowatorów przeniosło się.
So thirty percent of our most successful innovators,
I to musi się zmienić. Europa musi stać się miejscem, w którym kwitną innowacje, zwłaszcza w zakresie technologii cyfrowych.
especially for digital tech.
To twarde dane i pokazują skalę przepaści. Ale to właśnie teraz, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, pojawiają się pęknięcia. Dług publiczny U S A przekroczył trzydzieści siedem bilionów dolarów. Cła i niepewność polityczna osłabiają przepływ kapitału, a zaufanie do amerykańskiego porządku gospodarczego zaczyna erodować. Indeksy giełdowe oderwały się od realnej gospodarki. Produktywność zaczyna się wypłaszczać, a bezprecedensowe zadłużenie może wstrząsnąć całym globalnym układem finansowym. Produktywność spowalnia, a realne problemy zaczynają uwidaczniać zmęczenie amerykańskiego modelu. W tym właśnie momencie na scenie europejskiej pojawia się kanclerz Niemiec Friedrich Merz. W Brukseli mówi jasno: czas na nowy kurs. Mniej zależności od U S A, więcej integracji w ramach Unii, w tym także bliższe relacje nie tylko z Francją, ale i z Polską. Dla Merza to nie jest kurtuazja, ale deklaracja geostrategiczna. Berlin nie chce już grać roli wasala. Po raz pierwszy tak otwarcie mówi się o potrzebie gospodarczej i militarnej autonomii Europy. I choć U E wciąż traci do U S A pod względem innowacyjności, elastyczności rynku pracy czy zdolności przyciągania kapitału, Merz widzi szansę na przełom, między innymi przez wspólne inwestycje w obronność, reformy fiskalne i stworzenie prawdziwie europejskiego centrum decyzyjnego. Europejski silnik ma zyskać nowe paliwo, a Niemcy nie zamierzają już czekać na kolejne decyzje z Białego Domu.
And at the same time, a new U S president has been elected to the White House, putting our important transatlantic alliance to a test, both in terms of security and defense, but also when it comes to trade and more generally, the cohesion of the so-called West.
Jednocześnie do Białego Domu wybrano nowego prezydenta Stanów Zjednoczonych, co stanowi wyzwanie dla naszego ważnego sojuszu transatlantyckiego, zarówno w zakresie bezpieczeństwa i obrony, jak i handlu oraz, bardziej ogólnie, spójności tak zwanej Zachodu.
This difference is why I'm convinced that this is the hour of Europe, more precisely the European Union.
Ta różnica sprawia, że jestem przekonany, iż nadeszła godzina Europy, a dokładniej Unii Europejskiej.
The challenges we are faced with surpass our ability to deal with them alone on a national level.
Wyzwania, przed którymi stoimy, przekraczają nasze możliwości samodzielnego radzenia sobie z nimi na szczeblu krajowym, jeśli chodzi o naszą wolność i przyszłość wszystkich społeczeństw.
For our freedom, for the future of our societies, we
Musimy działać razem bardziej niż kiedykolwiek wcześniej, zajmując wspólne stanowisko i przemawiając jednym głosem.
In taking common positions and speaking with one.
Warto zauważyć, że nie we wszystkim Unia jest aż taka zła. Jakość życia obywateli także w tym zmienia równowagę. Europejczycy żyją przeciętnie ponad osiemdziesiąt lat, o cztery lata dłużej niż Amerykanie, a koszty usług publicznych, zwłaszcza w opiece zdrowotnej, są znacznie niższe. Kurs euro się umacnia. W tym roku wzmocnił się nawet o dwanaście procent wobec dolara, co łagodzi cenę ropy i chroni przed kryzysami energetycznymi. Dolar kosztuje obecnie trzy złote i siedemdziesiąt jeden groszy, a euro cztery złote dwadzieścia siedem groszy, gdzie jeszcze nie tak dawno jeden dolar był droższy od euro. Taka stabilność walutowa oraz dobre wskaźniki demograficzne i społeczno-ekonomiczne, w tym niskie bezrobocie, lepsze wskaźniki zdrowotne, zdecydowanie wyróżniają Europę w tle globalnych turbulencji. Na tym tle spotkanie Merza z Trumpem nabiera dodatkowego znaczenia. Kanclerz uwagę skupił nie tylko w słowach, podarował Trumpowi pozłacaną kopię akt urodzenia jego niemieckiego dziadka, a potem subtelnie przejął inicjatywę w uścisku dłoni, pokazując, że nie stoi poniżej. Symbolicznie przeciągnął rękę Trumpa, by ten nie był mocniejszym w tym geście. Ten gest stał się momentem. Merz nie przyjechał z płaszczem na ramionach, tylko z postawą. Europa wchodzi w nową fazę, gotowa do gry, ale na własnych warunkach. Amerykanie między innymi za sprawą Elona Muska chcieli zwycięstwa A F D, które jest proamerykańskie, ale wręcz uległe Waszyngtonowi, co niestety robią też nasi polscy politycy, którzy przed Donaldem Trumpem chcą rozkładać złoty dywan i są jak te pacynki na każde jego skinienie. A w geopolityce nie o to chodzi. Można być sympatycznym człowiekiem, ale nie można być dupolizem, mówiąc już dosadnie. Merz na ten moment robi to zupełnie inaczej niż większość europejskich liderów, co irytuje Donalda Trumpa, dla którego akt urodzenia jego dziadka w Niemczech to istny cios w policzek. W końcu on sam jest potomkiem imigrantów, a przecież całą swoją siłę polityczną oparł na walce z imigracją.
So to let you know, this is the birth certificate of Donald Trump's grandfather, born in eighteen sixty-nine, close to Bad Dürkheim.
Right?
Yeah.
That's called serious, right?
And his Christian name was Friedrich.
That's serious Germany, right?
Serious German name.
That's serious.
Friedrich Merz chce zbudować nową architekturę gospodarczą w U E. Proponuje specjalny fundusz infrastrukturalno-obronny o wartości pięciuset miliardów euro w ciągu dekady, który zostanie sfinansowany przez zmianę konstytucyjnego hamulca zadłużenia i wyłączenie wydatków obronnych ponad jeden procent P K B spod ograniczeń fiskalnych.
Von C D U, C S U und S P D in der nächsten Woche einen Antrag in den Deutschen Bundestag einbringen, der das Grundgesetz dahingehend ändert, dass die notwendigen Verteidigungsausgaben aus dem Bundeshaushalt der Bundesrepublik Deutschland, die oberhalb eines Betrages liegen, der ein Prozent unseres B I P entspricht, von den Beschränkungen der Schuldenbremse freigestellt werden.
Dlatego jako frakcje parlamentarne C D U, C S U i S P D złożymy w przyszłym tygodniu w niemieckim Bundestagu wniosek o zmianę ustawy zasadniczej w taki sposób, aby niezbędne wydatki na obronę z budżetu federalnego Republiki Federalnej Niemiec powyżej kwoty odpowiadającej jeden procent naszego P K B zostały wyłączone z ograniczeń hamulca zadłużenia. Chcę to jasno powiedzieć. W obliczu zagrożeń dla naszej wolności i pokoju na naszym kontynencie, to samo musi teraz dotyczyć naszej obrony.
Ich will es sehr deutlich sagen, angesichts der Bedrohungen unserer Freiheit und des Friedens auf unserem Kontinent muss jetzt auch für unsere Verteidigung gelten, whatever it takes.
Bez względu na wszystko.
Chce on zwiększyć także wydatki Bundeswehry o co najmniej sto do nawet czterystu miliardów euro, a także przeznaczyć dodatkowe półtora procent P K B na infrastrukturę o podwójnym zastosowaniu, czyli drogi, mosty i lotniska, które mogą służyć zarówno cywilom, jak i wojsku. To odpowiedź na rosnące napięcia, osłabioną obecność U S A w Europie i potrzebę budowy autentycznej europejskiej zdolności projekcji siły. Merz widzi również duży projekt gospodarczy, skupienie się na innowacjach, transformacji energetycznej i technologii, by zbudować konkurencyjny rynek wewnętrzny. Fundusz pięciuset miliardów euro obejmie inwestycje w transport, sieci energetyczne, mieszkalnictwo i nowoczesne technologie, które mają pobudzić wzrost i poprawić konkurencyjność U E. W praktyce to plan stworzenia szerszej europejskiej polityki przemysłowej wspieranej silną polityką fiskalną. Pytanie tylko, czy ma to szansę się ziścić. Fundusz już przeszedł przez Bundestag, a zmiany konstytucji zyskały poparcie C D U, C S U, S P D i Zielonych. O ile Bundestag zaakceptuje pakiet, U E może wkrótce ruszyć z największym w czasie pokoju programem zbrojeń i modernizacji infrastruktury. Merz sygnalizuje także, że Polska ma stać się jednym z trzech głównych filarów nowej architektury europejskiej, tuż obok Francji i Niemiec. W Brukseli powiedział wprost: stawiam Polskę i Francję na równi. To dla mnie ważne. To nie tylko dyplomatyczny gest, ale zmiana paradygmatu. Merz chce budować partnerstwo strategiczne z Warszawą oparte na wspólnych interesach obronnych, energetycznych i gospodarczych.
Moim zdaniem zbyt długo rozmawialiśmy o kwestiach odpowiedzialności w Europie, a zbyt mało o integracji rynków kapitałowych.
Viel zu lange über Haftungsfragen gesprochen und viel zu wenig über Integration der Kapitalmärkte.
Teraz musi to nastąpić szybko.
Das muss jetzt schnell folgen. Ich bin mir darüber auch mit dem französischen Staatspräsidenten einig.
Zgadzam się również w tej kwestii z prezydentem Francji.
Sie wissen, dass ich in dieser Woche nicht nur in Paris gewesen bin, sondern auch in Warschau.
Wiedzą Państwo, że w tym tygodniu byłem nie tylko w Paryżu, ale także w Warszawie.
Übrigens der erste Bundeskanzler der Bundesrepublik Deutschland, der nicht nur seinen Amtsbesuch am ersten Tag seiner vollen Amtszeit, seiner Amtszeit, am ersten vollen Tag seiner Amtszeit in Paris war, sondern auch am selben Tag in Warschau.
Nawiasem mówiąc, jestem pierwszym kanclerzem Republiki Federalnej Niemiec, który nie tylko złożył inauguracyjną wizytę w Paryżu w pierwszym dniu swojej pełnej kadencji, ale także w Warszawie w tym samym dniu.
Mir war das generell wichtig, das heißt wichtig, dass wir nicht nur mit unserem größten Nachbarn im Westen, sondern auch mit unserem größten Nachbarn im Osten auf diesem Weg gemeinsam vorangehen.
Było dla mnie ważne, aby wysłać sygnał, a także ważne było dla mnie, aby złożyć ofertę, że teraz idziemy naprzód na tej drodze, razem nie tylko z naszym największym sąsiadem na zachodzie, ale także z naszym dużym sąsiadem na wschodzie.
Das Ganze
Polska jako największy kraj wschodniej flanki NATO i najszybciej rozwijająca się gospodarka regionu ma w tej wizji odgrywać kluczową rolę w tworzeniu nowego bezpieczeństwa kontynentu oraz ma być jednym z głównych beneficjentów planowanych inwestycji infrastrukturalnych i przemysłowych. Niemcy to obecnie trzecia największa globalnie gospodarka, mocno osłabiona z uwagi na utratę konkurencyjności w motoryzacji oraz problemach społecznych, ale w dalszym ciągu Berlin wie, że we współpracy z innymi europejskimi stolicami stary kontynent znowu może rozdawać karty w globalnej geopolityce. Unia ma być głównym negocjatorem w sprawie pokoju Izraela i Iranu. W Genewie w piątek dwudziestego czerwca minister spraw zagranicznych Iranu Abbas Araghchi spotkał się z szefami dyplomacji Wielkiej Brytanii, Francji, Niemiec i Unii Europejskiej. Pokazuje to, że Niemcy chcą powrotu Unii na światowe salony i to jest możliwe we współpracy starego kontynentu oraz liberalizacji prawa unijnego, które jest przestarzałe i powoli staje się memem, tak jak symboliczna nakrętka w porównaniu z innowacjami innych globalnych hegemonów.
Dlatego chcę na to nalegać, ponieważ bardzo ważne jest, aby uczciwie ocenić fakt, że nasz poprzedni model się skończył. I to nie jest kwestia dostosowania. dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwudziestego piątego to nie jest ten sam świat. Co więcej, popełniamy te same błędy. Oprócz kluczowych elementów, o których wspomniałem, jesteśmy przeregulowani i niedoinwestowani. Jeśli więc w ciągu najbliższych dwóch do trzech lat będziemy postępować zgodnie z naszą klasyczną agendą, wypadniemy z rynku. Nie mam wątpliwości.
Plan Merza ma sens. Pytanie tylko, czy nie ma on się głównie przyczynić do wzrostu siły Niemiec. Lecz osobiście w to wątpię, ponieważ Berlin wie, że bez reszty Unii w globalnej polityce nie znaczy zbyt wiele wobec rosnących w siłę U S A, Chin czy Indii. Dajcie znać, co sami sądzicie o tych inicjatywach i czy według Was Unia ma szansę na reformę. Z mojej strony na dziś to już wszystko. Do usłyszenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Cześć.